Wyszły na jaw kulisy przekrętów Buddy. Tak omijał prawo. Historia Kamila L., znanego w sieci jako Budda, wydaje się przypominać scenariusz filmu kryminalnego. Oskarżony o zaniżanie wpływów podatkowych i pranie pieniędzy poprzez sprzedaż e-booków zamiast tradycyjnych losów loteryjnych, Budda stał się głównym bohaterem śledztwa, które odkryło potencjalne straty Skarbu Państwa na kwotę sześćdziesięciu milionów złotych. Jak doszło do tak spektakularnego przekrętu? Jak pisze Onet, wszystko zaczęło się, gdy służby skarbowe zwróciły uwagę na niezwykle wysokie przepływy finansowe na kontach Kamila L., znanego w internecie jako Budda. Jego działalność szybko wzbudziła podejrzenia, a śledczy potrzebowali zaledwie trzech miesięcy, aby przedstawić mu zarzuty i tymczasowo aresztować. To był dopiero początek odkrywania jednego z największych przekrętów finansowych ostatnich lat. Zatrzymanie na gorącym uczynku Kamil L. i jego plan ucieczki czternastego października, tuż przed planowaną wycieczką do Maroka, z której Budda miał nie wrócić do Polski, lecz uciec do Stanów Zjednoczonych, funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego Policji wkroczyli do akcji. Kamil L. i jego partnerka zostali zatrzymani w warszawskim hotelu, a niedługo potem mężczyzna usłyszał zarzuty dotyczące przestępstw podatkowych, prania brudnych pieniędzy i kierowania zorganizowaną grupą przestępczą. E-booki czy losy? Jak Budda omijał podatki, serce afery tkwiło w sprytnym wykorzystaniu luk prawnych. Główny zarzut prokuratury dotyczył zaniżania wpływów podatkowych ze sprzedaży losów. Zamiast obowiązującej stawki dwadzieścia procent dla loterii, Budda płacił państwu jedynie pięć procent przychodów, sprzedając losy pod przykrywką e-booków. To właśnie ten patent stał się główną przyczyną problemów Kamila L. i założycieli wydawnictwa Influi, którzy również znaleźli się w areszcie. Operacja służb skarbowych, zainteresowanie organów państwa wzbudziły operacje na kontach youtubera już w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Główny Inspektorat Informacji Finansowej oraz Zachodniopomorski Urząd Celno-Skarbowy rozpoczęły kontrolę działalności Kamila L.
Szczególnie skupiając się na organizowanych przez niego loteriach. Śledztwo szybko odkryło, że e-booki były jedynie przykrywką dla działalności loteryjnej, co pozwoliło grupie omijać wyższe stawki podatkowe. Konsekwencje dla Skarbu Państwa, straty w milionach, Skarb Państwa mógł stracić na działalności Kamila L. I jego grupy co najmniej sześćdziesiąt milionów złotych. Szacuje się, że zyski z tej działalności mogły osiągnąć nawet czterysta milionów złotych w ciągu zaledwie trzech lat. To pokazuje skalę i zuchwałość przedsięwzięcia, które wstrząsnęło polskim światem finansów. Co dalej z Kamilem L., radca prawny Kamila L., Mateusz Mickiewicz w rozmowie z Onetem nie chciał odnieść się do stawianych zarzutów, podkreślając jedynie, że jego klient nie przyznaje się do winy i złożył zażalenie na tymczasowe aresztowanie.